Koszalińskie Forum Polityczne. Dzień dobry, witam Państwa. Piotr Pawłowski, witam moich dzisiejszych gości. Anna Mętlewicz, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa.
Łukasz Kroplewski, Solidarna Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Adam Ostaszewski, Sojusz Lewicy Demokratycznej. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Proszę Państwa, dwa główne tematy. Zaczniemy od pierwszego. Jak Państwo myślicie, czy to dobry pomysł, żeby rok dwa tysiące trzynasty był rokiem Edwarda Gierka? Taki pomysł jest, dużo się o tym dyskutuje. Pani Aniu.
No ja nie wiem, taki trochę z lamusa wyciągnięty albo z kapelusza pomysł. Tak się zastanawiam, no to, że, że jest rzeczywiście stulecie, czyli rocznica urodzin Gierka, no to okej, ale, ale żeby aż nazywać ten rok dwa tysiące trzynasty rokiem Gierka, no to chyba jakaś abstrakcja, bo przecież trzeba pamiętać, że czasy Gierka nie, by, nie do słodkich nie należały. Ja mogę coś na ten temat powiedzieć, bo w tych czasach żyłam. Panowie pewnie brzdącami byli. I ja tych czasów dobrze nie wspominam. Pod żadnym względem, mimo że tutaj lewica głośno krzyczy, że był taki rozkwit, rozwój gospodarczy. No być może tak było, natomiast ludziom żyło się generalnie źle. Zresztą później rok siedemdziesiąty szósty pokazał, że, że nie jest tak słodko, że zapaść gospodarcza jest. Wprowadzono pierwsze kartki, przypomnę, w tym właśnie okresie, w okresie Gierka. Więc czym tu się chwalić? Nie wiem. Ja, ja odnoszę wrażenie, panie redaktorze, że lewica nie ma po prostu pomysłu na funkcjonowanie w polityce i tak jak tonący brzytwy się chwyta, to oni chwytają się różnych, różnych tego typu działań, żeby trochę odciągnąć od, od prawdziwych, od, od właściwie tego, co powinno opozycję interesować.
A może to kwestia... Ale to nie do końca chyba tak. Zaraz, zaraz, zaraz Panie Adamie. Tak, ale to ja nie wiem, czy to, to do końca jest, jest tak, dlatego że po pierwsze widać wyraźnie w społeczeństwie pewien resentyment. Po drugie, w ciągu
Ale ja nie wiem, gdzie ten resentyment widzicie. No to chyba tylko lewica widzi.
w wielu rzeczach, w modzie, w kulturze, w poglądach,
Ale w modzie gdzie? Ja się nie ubieram tak jak lewica.
do pani może nie, ale, ale to nie chodzi, to nie chodzi o lewicę, chodzi o resentyment do tamtych lat.
<laughs> jak, jak lata siedemdziesiąte.
A po drugie, że Jarosław Kaczyński też się w pewnym momencie odniósł do Edwarda Gierka.
No tak, on mówił, o, on mówił rzeczywiście o inwestycjach, o rozwoju gospodarczym, bo na początku boom był gospodarczy, tylko przypomnę, że w tym też okresie rękę na nas trzymała, trzymał Związek Radziecki ówczesny i, i duże...
To kwestia do połowy szklanka, do połowy pusta być może, no nie wiem.
No, no nie wiem.
Dowiedzmy się, panie
Nie, no
Znaczy no właśnie,
Adamie.
myślę, że myślę, że to jeszcze, przepraszam, że wejdę myśl i dokończę swoją myśl. Uważam, że uważam, że bo zainicjowana akcja została przez młodych, więc
No i to powinno dać do zastanowienia.
no właśnie młodzi poszukują swojego miejsca również w lewicy. To jest ta część, która jest tak w przypadku lewicy chyba troszkę od, odsunięta od, od, od tej głównej, od głównego nurtu, od, od władzy w lewicy i oni próbują się przebić przez media, jakoś zaistnieć. No można też tutaj, to, to już takie moje odrębne zdanie, przytoczyć nasz koszali, naszą koszalińską sytuację i akcję z pomnikiem.
Do tego też nawiążemy.
No właśnie.
Panie Adamie.
znaczy tak z uwagą wysłuchałem tutaj głosu przedstawicielki Prawa i Sprawiedliwości. Tylko chcę przypomnieć o tym, co mówi pan redaktor, że to nikt inny, ale pan Jarosław Kaczyński nazwał Gierka patriotą.
Ależ ja o tym powiedziałam, oczywiście.
W czasie kampanii wyborczej w dwa tysiące dziesiątym roku.
No i dobrze, no tak. Ale służył Rosja...
Także Edward Gierek jest oceniany w tej chwili już lepiej niż kiedyś, niż szczególnie w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych.
Rosjanom.
Przypomnę tylko, że był internowany w osiemdziesiątym pierwszym roku niedaleko, niedaleko Koszalina.
No to robotnikom z Radomia trzeba też powiedzieć, to będą szczęśliwi z tego roku.
Jeżeli chodzi, dlaczego chcemy wspomnieć w tym roku w setną rocznicę urodzin Edwarda Gierka. Otóż uważamy, że należy w końcu zacząć rozmawiać o historii Polski, ta, ta, także o P R L-u w taki sposób, jaki na, należy. Edward Gierek był jedną z, ja, z jaśniejszych postaci tamtych czasów. Przypomnę tylko, że swoją działalność społeczną rozpoczynał na, na Zachodzie, w Belgii i Francji przed drugą wojną światową. Następnie, o czym się teraz nie mówi, walczył w ruchu oporu na Zachodzie, właśnie w Belgii.
A czemu tak nie wspieracie historii, jeżeli chodzi o
Tam się uczył.
Panie Aniu, dajmy
powstanie
Panie,
powiedzieć.
styczniowe?
Panie Aniu.
spokojnie, bo ja widzę, że państwo to tak lubicie przerwać, zagadać, zakrzyczeć.
Ciekawe. No tak, no bo jak mówimy, jak, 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 ale to nikt nikogo nie
Tak jak Prawo i Sprawiedliwość ostatnio, czy pan Zbigniew Ziobro
Panie Aniu, Panie Aniu,
zakrzykuje, tylko jak mówimy o historii, to
metody.
Panie Aniu, jeżeli, jeżeli będziemy tak dyskutować, to pan Łukasz nigdy nie dojdzie do głosu.
może warto by było, żebyście podnieśli temat e, e,
Dokładnie.
Bardzo proszę o porządek.
powstania styczniowego, zryw narodowościowy.
Mówicie państwo o, o, o cenzurze, a widzę, że pani Ania próbuje już cenzurować moje wypowiedzi, czyli wraca do tamtych czasów.
Ja nie cenzuruję, tylko historia, historia.
Także chcemy wrócić do tego, co było dobre i co było jaśniejszym punktem. Edward Gierek, no na pewno nie on wprowadził przecież system, który był przez czterdzieści pięć lat w Polsce. On tylko w tym systemie działał. I w tym systemie próbował zrobić jak najlepiej dla Polski. Przypomnę, na początku lat siedemdziesiątych próbował nasz kraj zmodernizować. Te wszystkie kredyty, o których się mówi, które wziął na początku lat siedemdziesiątych, były brane w znakomitej sytuacji gospodarczej na świecie.
No nieudolnie. Jak Platforma.
Próbował wtedy zrobić inwestycje, które do, do teraz są wykorzystywane. Gdyby nie prywatyzacja tych działów gospodarki, tych zakładów pracy, które w latach siedemdziesiątych zostały utworzone, no nie byłoby co tak naprawdę prywatyzować.
A sądzi pan, że jest szansa na to, żeby ten rok rzeczywiście był rokiem Gierka? A może nie ten, może następny, może dwa tysiące piętnasty.
Znaczy, panie redaktorze, my nie mówimy o tym, żeby to był rok Gierka jakby w jakiś formalny sposób przyjęty uchwałą Sejmu. Mówimy o tym, żeby w tym roku wspomnieć i rozliczyć ten okres lat siedemdziesiątych tak jak należy, pokazać, co było dobre i pokazać, że Edward Gierek faktycznie przyczynił się do modernizacji kraju, co między innymi widać w Koszalinie. No, gdyby nie epoka Gierka, gdyby nie inwestycje, które w latach siedemdziesiątych miały miejsce w Koszalinie, byśmy nie mieli amfiteatru, byśmy nie mieli kompleksu gwardii, byśmy nie mieli terenów podożynkowych, by, byśmy nie, nie mieli osiedla na północy, które zaczęto wtedy budować.
No i zielony, pomalowanej na zielono trawie. Też trzeba zapomnieć.
No ja pragnę przypomnieć tylko tych kilka inwestycji, z których wszyscy teraz korzystamy. A jeżeli chodzi jeszcze o kredyty, ja do tego wrócę, gdyż no, o tym się nie mówi, ale y, ta zapaść gospodarcza, która wtedy miała miejsce, była związana z kryzysem paliwowym na, na świecie, który wybuchł w połowie lat siedemdziesiątych na całym świecie. I niestety no, te kredyty strasznie zdrożały i nie było już wtedy mo- możliwości ich spłacania.
To był czas propagandy taki sam dokładnie jak teraz czas propagandy Platformy Obywatelskiej.
Panie Łukaszu. Pani Aniu, każdy czas to czas propagandy. Każdy czas.
<laughs> Dokładnie powtórzyliście.
Pamiętam dwa lata pewnych rządów, które też były rządami propagandy.
Znaczy nie my powtórzyliśmy, to Platforma powtarza.
Dajmy głos panu, dajmy głos panu Łukaszowi.
O jakiej propagandy? Że nie przesadzajcie. Półtora roku będzie czkawką się odbijać.
Dziękuję, panie redaktorze. Adamie, zgoda co do tego, że jeżeli chodzi o rzetelne rozliczenie, czyli, czyli te pozytywy, negatywy, to jak najbardziej jestem za. Natomiast, natomiast no faktycznie ty jako przedstawiciel lewicy mówisz generalnie w tej chwili tylko o pozytywach. Ja bym chciał przy, przytoczyć mimo wszystko te niechlubne rzeczy, które miały miejsce za czasów dekady Edwarda Gierka, a mianowicie zniszczono praktycznie rolnictwo indywidualne, w to miejsce wprowadzono P G R-y.
Tak jest.
Po drugie, pamiętamy wszyscy rok siedemdziesiąty szósty, Ursus,
Panie Łukaszu, ale to wszystko jest relatywne.
Roman Radom
Radom.
Relatywne.
siedemdziesiąty, muszę tego się odnieść, panie redaktorze.
Panie redaktorze,
Przepraszam, Łukaszu, muszę się odnieść do siedemdziesiątego szóstego roku, bo to jest też pewne prze, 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 przekłamanie.
ale dajcie mi tylko skończyć, pozwól mi tylko dokończyć.
Dobrze.
siedemdziesiąty szósty rok. Kolejna rzecz, konstytucja z pięćdziesiątego drugiego roku, która została zmieniona i praktycznie poddaństwo, jeżeli chodzi o Związek Radziecki, zostało spotęgowane.
została zmieniona. Tak.
Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz, że jeżeli chodzi o Edwarda Gierka, chodzi o zapis konstytucji oczywiście, dziękuję.
Zapis w konstytucji był. No.
Jeżeli chodzi o Edwarda Gierka, to on faktycznie miał szerokie układy na Zachodzie. Też nie przeczę tu, wrodzona inteligencja, znajomość języków obcych, chociażby języka francuskiego zapewne pomagała mu również w zdobywaniu kredytów i w tamtym, w tamtym okresie faktycznie ta, te pierwsze pół dekady, tu jest zgoda, to skutkowało to, o czym mówiłeś, rozwój chociażby tutaj na przykładzie Koszalina, ale nie zapominajmy, że druga dekada była katastrofalna, no i kwestia również roku osiemdziesiątego sierpnia, a de facto następnie odwołanie Edwarda Gierka i, i wyrzucenie, wyrzucenie z partii.
Wyrzucenie z partii.
To teraz ad, ad vocem na moment.
Jeżeli można ad vocem odnośnie siedemdziesiątego szóstego i osiemdziesiątego roku. To, co mówiłem, ta zapaść gospodarcza miała, była związana nie tylko w Polsce, ale była związana z kryzysem paliwowym, który potem zmienił się w kryzys gospodarczy na całym świecie. I teraz, no,
Zgoda.
No to i tak samo się dzisiaj Platforma tłumaczy.
dlatego to już nie można obciążać Edwarda Gierka tym, że nastąpiło załamanie gospodarcze ogólnoświatowe, no i on to spowodował. Natomiast jeżeli chodzi, na początku, na początku kredyty były spłacane.
Bo za, nabrał za dużo kredytów.
Dopiero zapaść gospodarcza, kryzys gospodarczy na świecie spowodował to spowolnienie. Także to jest zupełnie inna kwestia. Teraz też widzimy w kryzysie. Jeżeli chodzi o siedemdziesiąty szósty rok. Otóż y, nie mówi się teraz, że po sytuacji, która miała w Radomiu, kiedy Edward Gierek dowiedział się o tym, co tam zrobiła Służba Bezpieczeństwa i inne służby, zakazał stosowania tego typu praktyk. Osobiście zakazał stosowania tego typu praktyk. W osiemdziesiątym roku, kiedy wybuchły strajki, odbył spotkanie z Breżniewem, gdzie Breżniew naciskał do rozwiązania siłowego.
Panie Adamie, zostawmy trochę historii.
Gierek temu się sprzeciwił.
Ciekawe jest to, że tak naprawdę to nie jest postać jednoznacznie negatywna, jak inne postaci z tamtego okresu.
Ja to również o tym mówię.
Tak, właśnie to do tego, do tego nawiązuję, bo też pan o tym powiedział. Ale generalnie za czy tak? Z, za czy przeciw? Na tak czy na nie?
Znaczy ja, ja, nie jest, ja nie jestem przeciwnikiem debaty na temat tej postaci, tego co zrobiła dla Polski, ale mówię, przy założeniu, że mówimy o pozytywach i obok nich również rozmawiamy o negatywach. Natomiast sądzę, że dzisiaj zbyt y, daleko jesteśmy od, y, co by nie było, y, kontrowersyjnej postaci, jaką y, był Edward Gierek i jestem generalnie jako ja, już nawet nie mówię o Solidarnej Polsce, przeciwny.
Mhm. To jeszcze chciałem państwa zapytać na kanwie tej sprawy z Edwardem Gierkiem. Jak w ogóle dzisiaj mówić o P R L u, żeby następne pokolenia mogły tą swoją historię odczytywać w sposób prawdziwy, obiektywny? Jak mówić o P R L u dzisiaj?
Na pewno
No ale nie można, nie można, bo dzisiaj jak się chce robić, tworzyć rok rokiem Gierka, rok dwa tysiące trzynasty rokiem Gierka, no to, to jest, ja rozumiem, że jakiś hołd mu składamy. No ale pamiętamy tamte czasy i obojętnie, czy, czy to był Gierek, czy jakiś inny, no, no oni, oni byli przedstawicielami tam, tamtego systemu i nie można ich dzisiaj hołbić.
No ale właśnie to jest fundamentalne pytanie. To prawda, ale to jest fundamentalne pytanie nie tylko jak mówić o P R L u, ale też co zrobić, żeby nie było takiej sytuacji, jaka jest dzisiaj, to znaczy podziału na Polskę ówczesną, która była Polską, jak rozumiem, przez dużą część społeczeństwa, traktowaną jako niemal nie Polskę i wreszcie jako Polskę wolną od...
No, siedemnastą Republikę, tak? Tak nas nazywano.
No dobrze, ale, ale czy to znaczy, że Polski wtedy nie było?
No była, no ale byli nie...
Proszę bardzo.
Trzeba przede wszystkim mówić uczciwie. I takie, taki, taka myśl przyświecała młodym działaczom Sojuszu Lewicy Demokratycznej Sosnowca, którzy zainicjowali tę akcję. Co oznacza to mówienie uczciwe? To jest oddanie hołdu tym wszystkim milionom Polaków, którzy w P R L u żyli i którzy uczciwie pracowali, nie patrząc, czy to jest Polska taka czy inna, jakie ma zabarwienie. P R L nie był też jednoznaczny. Był okres po wojnie, zaraz zgoda, stalinizmu, najczarniejsze, najczarniejszy okres w historii naszego kraju. Na, na, następnie była era Gomułki, teraz się mówi, że taka przaśna, szara. No i potem przyszedł Gierek, który próbował zmodernizować nasz kraj, pchnąć go do, do przodu na te tory zachodnie i paradoksalnie to właśnie Edward Gierek przyczynił się do tego, że w ludziach, w społeczeństwie obudziła się ta tak naprawdę żądza wolności, już nie tylko by, by, bytu socjalnego, gdyż tak naprawdę o wolność upomnieli się studenci w sześćdziesiątym ósmym roku, a robotnicy w siedemdziesiątym roku strajkowali przeciwko podwyżkom. I paradoksalnie ta otwartość, którą wprowadził Gierek, doprowadziła do tego wybuchu wolności, tego żądania wolności w roku osiemdziesiątym i osiemdziesiątym pierwszym. Tak, także ten cały okres nie jest
No to na bazie rządów stworzono
No właśnie, ta
jednoznaczny i to zgodzę się z Łukaszem,
Solidarność, no tak.
niejednoznaczność jest ważna, tak.
trzeba rozmawiać o tym okresie uczciwie, trzeba oddać hołd tym wszystkim, którzy uczciwie dla Polski pracowali, ale też należy się hołd Edwardowi Gierkowi, który chciał Polskę zmodernizować i ją w konsekwencji zmodernizował.
Rozmawiajmy, ale, no ale, ale nie musimy nazywać tego od razu rokiem.
Ja co, ja co do zasady się z tobą zgadzam. To znaczy, jeżeli, jeżeli dochodzi do uczciwej debaty i tak jak powiedziałem, z jednej strony na szali pozytywy, z drugiej negatywy, to jest wszystko okej. Bo dzisiaj mamy też do czynienia z taką sytuacją, że my trochę patrzymy na czasy P R L-u przez pryzmat misia. Wszystko pięknie, wszystko fajnie, wszystko ładnie, ale tak nie było do końca. No wiemy, że, że byli oprawcy, byli kaci, byli ci, którzy byli, byli katowani. Dzisiaj, szanowni państwo, żyjemy w takiej rzeczywistości, że y, bierzemy paszport, możemy wyjechać praktycznie gdzie chcemy, możemy pracować gdzie chcemy, możemy de facto żyć w taki sposób, jaki chcemy.
Ofiary.
Oczywiście są jakieś reguły, są zasady, o, o które, które nas wszystkich obowiązują i to wcale tak nie było kolorowo, nie było tak, tak, tak fajnie. I, i o tyle, o ile przyjdzie czas, a, a, a fajnie, że on nastał i cieszę się, że słyszę to z ust Adama, przedstawiciela Sojuszu Lewicy Demokratycznej, na takie konkretne, szczegółowe, prawdziwe, dogłębne rozliczenie tamtego okresu, to jak najbardziej jest, jest przyzwolenie.
Ale narracja nie może być czarno-biała. Z jednej strony mamy I P N, no i partie prawicowe, jak między innymi Prawo i Sprawiedliwość, którzy mówią P R L to czarna dziura, czarno, szaro, brak wolności i tak dalej.
No ale sam powiedziałeś, że... No ale sam powiedziałeś, że Kaczyń, Jarosław Kaczyński chwalił rządy Gierka.
No właśnie, dlatego...
No ale z drugiej strony chwalił w kampanii wyborczej.
No nazwał go nawet, no mniejsza
<laughs> Dokładnie.
W tamtym czasie,
z tym, ale, ale jednak docenił, docenił to, co robi.
Tak samo do, do, Donald Tusk chwalił Edwarda Gierka, czyli jednak ten okres został doceniony. Także przez przedstawicieli prawicy.
Dobrze, ale, ale może, może nie aż do takiego stopnia, że rok, rok, któryś tam rok należy nazwać rokiem.
No jest setna rocznica urodzin, to akurat jest taki pretekst do re, re, refleksji nad tamtymi czasami.
No dobra, no. No ale no to właśnie
To proszę Państwa,
Chcemy zerwać już tą
trzeba się
zmieńmy temat.
czarno-białą narracją.
Zmieńmy temat i pomówmy o y, znacznie bardziej kontrowersyjnym, y, kontrowersyjnej rzeczy, czyli o eutanazji.
refleksji.
Zrobiło się bardzo głośno znowu o niej, to jest kolejna fala dyskusji, która wraca. Tym razem podjął ten temat y, chyba jedyny w tej chwili rzeczywisty autorytet, y, przynajmniej tak wynika z badań w Polsce, czyli Jurek Owsiak. A propos oczywiście Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, podjął go w taki sposób, że nagle odezwały się głosy niezwykle krytyczne i pojawiło się znowu pytanie, czy dyskutować, a jeżeli tak, to jak dyskutować o eutanazji?
ja może zacznę, jeżeli pozwolicie państwo. Zastanawiam się, czy, czy to było zamierzone, czy faktycznie Jurek Owsiak w ten sposób postrzega funkcjonowanie ludzi starszych w ogóle w Polsce i kwestię eutanazji faktycznie jest za eutanazją. Bo w pierwszym momencie, kiedy, kiedy, kiedy usłyszałem o tym, o czym, o czym powiedział, to nie chciał mi się w to zbyt bardzo uwierzyć. Natomiast problem jest szerszy.
To znaczy, przepraszam, że przerwę, ale sprecyzujmy. Jerzy Owsiak nie opowiedział się za eutanazją, stwierdził tylko, tak można, z tej wypowiedzi można takiego, taki wniosek wysnuć, że jest to problem, nad którym trzeba dyskutować, a ponadto podjął rzecz niezwykle ważną, czyli prawo do dokonania wyboru i samostanowienia również w kontekście ludzi dorosłych.
No czyli w jakiś sposób, panie redaktorze, jest. Natomiast być może dobrze wywołał, wywołał ten temat. A dlaczego? Dlatego, że z badań wynika, że w dwa tysiące trzydziestym piątym roku w Polsce co czwarta osoba, blisko dwadzieścia pięć procent, to będą ludzie starsi. Ludzie, którzy będą emerytami. Co czwarta kobieta, co czwarty mężczyzna. W tej chwili de facto nie podejmuje się tematyki funkcjonowania osób starszych w Polsce. Ja mówię o szeroko pojętej pomocy społecznej, nie dotyczącej tylko i wyłącznie zasiłków, zapomogi, wsparcia ogólnie mówiąc finansowego, ale w ogóle pomysłu na to, w jaki sposób ci ludzie mają funkcjonować, mają żyć, żeby żyło im się lepiej, żeby mogli dożyć godnie starości, w sposób naturalny odejść z tego świata. Ja wszedłem nawet przed programem na strony ministra Polityki Społecznej i Pracy i tam de facto, ile jest wiele odnośników, które dotyczą różnorakiej pomocy społecznej, czy to w stosunku do osób niepełnosprawnych, czy to w stosunku do osób wykluczonych, kobiet, mężczyzn, dzieci, to de facto o ludziach starszych w ogóle się nie wspomina. Ja osobiście, Solidarna Polska, jesteśmy za życiem od poczęcia do naturalnej śmierci. Zgody na eutanazję, jeżeli chodzi o nas, yy, nie ma, ale tak jak powiedziałem, to, co zrobił Jurek Owsiak, doprowadziło do tego, że mamy debatę i myślę, że jest czas na taką debatę w Polsce, bo może być tak, że się po prostu pewnego dnia obudzimy i de facto będzie już za późno. A przypominam, mamy rok dwa tysiące trzynasty. Jeżeli chodzi o te statystyki, ja mam nadzieję, że one się nie sprawdzą, że rządzący podejmą odpowiednie kroki. Być może przyjdzie czas na prawicę. My z pewnością się tą problematyką zajmiemy, bo z kolei do dwa tysiące trzydziestego, trzydziestego piątego już niedaleko.
Pani Aniu.
No ja byłam zdumiona słowami Owsiaka, <clears throat> bo on też mówił, że jest za podniesieniem wieku emerytalnego. To, to tak to brzmiało dokładnie. I za tym, i za tym, że, że jednak wyraża zgodę na, na eutanazję dla osób chorych, nieuleczalnie chorych.
Nie, on tak nie powiedział.
No tak, tak, tak.
Nie powiedział, to jest, to jest kolejny przykład na to, w jaki sposób jego słowa są przekręcane. Powiedział bardzo wyraźnie o tym, że najważniejsze w życiu jest samostanowienie. A to nie jest, a to nie jest jednoznaczne.
Tak, ale jak może człowiek y, chory, nieprzytomny, y, sparaliżowany, niemówiący, y, samo stanowić o sobie?
No nie bardzo, bo nawet w krajach, a jest chyba w pięciu czy sześciu tylko krajach eutanazja, zgoda na eutanazję, to tam też e, trzeba, e, chory musi wyrazić zgodę.
To jest kwestia dyskusji.
Mało tego, w jednym z państw, już teraz nie pamiętam którym, czy nie Belgii, e, może własnoręcznie wyrazić zgodę swoim podpisem, więc to nie jest tak.
To tak, ale Pani Aniu, jak bardzo poważny jest to problem, nie świadczy fakt, że takich państw kiedyś w ogóle nie było, w których była zgoda na eutanazję.
Nie, ja uważam, że problemem jest cała służba zdrowia.
A teraz systematycznie liczba tych państw rośnie.
No ale, ale Australia do niedawna miała zgodę na eutanazję, a jednak od niej odstąpiła, więc też jest jakiś sygnał.
To prawda.
I to nie jest tak, że państwa chcą, analizują, rozmawiają na ten temat i, i zastanawiają się nad, nad wyrażeniem zgody na eutanazję, tylko odwrotnie, nie ma w tym zainteresowania. Temat myślę, że tak jak lewica z kapelusza wyciąga Gierka, taki, taki Owsiak wyciągnął z kapelusza, żeby coś się działo. Ja myślę, że dzisiaj mamy dużo ważniejsze problemy do rozważania, do debat. To nasza sytuacja gospodarcza, sytuacja w służbie zdrowia choćby, a nie debata nad eutanazją, czy uśmiercać ludzi chorych, czy niepełnosprawnych, czy nie. Przypomnę, że to za czasów Hitlera dokonywano eutanazji, tak na, nazywano eksterminację Żydów i, i niepełnosprawnych, właśnie eutanazją. Więc myślę, że to nie jest czas, miejsce na to, żeby debatować o O, o takim temacie. Debatujmy, owszem, na, nad sytuacją w służbie zdrowia, bo tam jest tragedia. Nie odbierajmy ludziom życia tylko dlatego, że ten człowiek jest sparaliżowany, chory i nie może powiedzieć. Bo ten człowiek na przykład nie wie, czy chce. On na, i, i głowę daje, że większość z tych ludzi błaga Boga o to, żeby żyć, żeby wyzdrowieć. Liczą na cud, a nie na to, że ktoś ich uśmierci.
Panie Adamie.
Znaczy, ten temat wyniknął z tego, <clears throat> że w tym roku orkiestra po raz pierwszy zbiera też pieniądze na rzecz ludzi starszych. Jest to jakby w podzięce, jak mówił Jurek Owsiak, za, za to, że ci wszyscy ludzie starsi byli zaangażowani w zbieranie pieniędzy dla najmłodszych, to teraz należy im się odwdzięczyć i bardzo słusznie także dostrzec problem ludzi starszych.
Rok mieliśmy.
No cóż, moje zdanie jest osobiste na temat eutanazji takie, że każdy człowiek ma prawo do godnej śmierci. I to ja byłbym ostatnią osobą, jeżeli chodzi o polityków, o, o, o działaczy społecznych, o, o, o działaczy społecznych uważam, że, że politycy nie powinni, powinni może inaczej, jako ostatni się na ten temat wypowiadać.
Ale jak się normalnie umiera, to niegodna śmierć.
To jest tak naprawdę temat dla etyków, bioetyków, różnego rodzaju filozofów, no też dla duchownych, filozofów, mm.
Kościoła katolickiego. No.
duchownych protestanckich, nie tylko katolickich. I wtedy dopiero, kiedy ten temat zostanie już bardzo rzetelnie przedyskutowany przez te wszystkie osoby, dopiero na końcu powinna być przyjęta stosowne prawo, które by regulowało tę kwestię. Ja uważam, że każdy człowiek ma prawo, prawo do godnej śmierci i każdy człowiek nieuleczalnie chory, czy ten, który już nie widzi, bo czasami mamy do czynienia no, z takimi wręcz niespotykanymi ekstremalnymi sytuacjami w życiu, że trudno nam wejść w skórę tych cierpiących osób.
I zgadzam się z tym, tak, dlatego
Jeżeli ktoś chce samodzielnie zakończyć godnie swoje życie, należy mu to umożliwić.
i to się... I jasne, i z tym się zgadzam absolutnie, dlatego trzeba dążyć do tego, żeby tym ludziom pomóc w, w chorobie. Pomóc na tyle, żeby nie musieli, nie musieli cierpieć i, tak jak mówisz, godnie odchodzić, nie w cierpieniach.
Ale nie, my mówimy o czymś innym. My mów... No tak, ale ty, ty mówisz o tym,
Ale to
W sposób naturalny.
żeby ich leczyć do końca, a ja mówię o czymś innym, żeby ten człowiek miał prawo zdecydować, kiedy te cierpienia, kiedy to życie może zakończyć.
nie, nie o... Ale oczywiście, a dlaczego? Ale jak taki człowiek ci przedstawi swoje prawo, jak on ci powie o tym, jak on, jak on jest nieświadomy tego, co się z nim dzieje na przykład?
Dlatego ja mówię, przedstawiciele nauk medycznych, bioetycy, duchowni powinni o tym rozmawiać.
To ty masz za to, za niego zdecydować?
Nauka medyczna się rozwija. I
Tak, to jak pa, pani Senyszyn powiedziała, usypiać jak psy, nie?
No tutaj Adamie, Adamie zgoda z tym, że dobrze, dobrze, że to podkreśliłeś, aczkolwiek ja dopowiem, że de facto na samym końcu to rękę by podnieśli posłowie, prawda?
Ja bym psa swojego nie, uspa, nie uśpiła, a nie człowieka. No oczywiście,
Także, także de facto ostatni ruch należałby do polityków.
no dlatego ja
Natomiast, natomiast problem pojawia się jeszcze w jednym miejscu. Wcześniej mówiłem o y, godnym starzeniu się społeczeństwa, natomiast w tej chwili chcę powiedzieć, że problem w tych państwach, gdzie funkcjonuje eutanazja, y, jest y, taki, że osoby starsze boją się korzystać z tamtejszej służby zdrowia. To znaczy tak dalece
że bym uśpił.
Tak, tak. To jest też wypaczenie, prawda?
to, to, to poszło i, i to, to jest, to jest pewne wypaczenie, dlatego ja mówię, no tutaj, tutaj, tutaj właśnie nie ma żadnej gwarancji i stąd ja bym w ogóle
Ale jaką mamy gwarancję, że u nas do tego nie dojdzie? Absolutnie.
To też, tak jak pan Adam mówi, chyba warto,
To nie jest temat do dyskusji.
nie
żeby o tym
Mamy
dyskutował na
zacząć od
gospodarkę, która się wali.
specjaliści od specjaliści.
specjalistów, bo naprawdę jest to temat zbyt...
I powtórkę z rozrywki Gierka
Proszę Państwa, musimy kończyć.
Nie no.
zresztą.
Miejmy tylko nadzieję, że, że cała ta historia i, i ten problem nie wpłynie na wielkość tegorocznej zbiórki. Oczywiście zachęcamy do datków na Wielką Orkiestrę, bo to naprawdę chwalebny cel. Bardzo Państwu dziękuję za spotkanie. Anna Mętlewicz, Łukasz Kroplewski, Adam Ostaszewski.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu również. Spotykamy się za tydzień. Kłaniam się. Do widzenia.